目まぐるしい時間の胸が走り抜ける街はサバンナ。もがくように抜け出すように、この力を試してみたくて、きっとどこかに答えある。生まれてきた答えが、人は皆それを求め、やるせない脱がせない夢に向かうの。傷つくことは怖くない。だけど決して強くない。ただ何もしないままで悔やんだりはしたくない。Hey go go 走り続ける。誰にも止められはしない。未来の自分へと Give reason for life 届けたい。
旅の楽しみは何たっ て食べ物。
Jedną z najprzyjemniejszych rzeczy w podróży jest jedzenie.
その旅先 で見つけた食い放題 の店。
W pewnym mieście natknęliśmy się na restaurację serwującą różnorakie potrawy.
わーっ てところに現れたのが、あ の魔人崇拝 のイカレ王女マル チナ。
Akurat mieliśmy zasiąść do stołu, gdy pojawiła się ta zwariowana obrończyni potworów, księżniczka Martina.
些細なことを根に持って、私に復讐の呪いをか けたりするもんだから、食 いっぱぐれちゃった じゃ ない。
Z powodu pewnego drobiazgu, który jej zrobiłam, rzuciła na mnie czar i nic nie mogłam przełknąć.
絶対に食べるぞ。
Za to przy następnej okazji objem się dosyta.
びっくりクッキング、幻のドラゴンを追え。
Wielkie gotowanie.
お腹すいたね。
Ależ jestem głodna.
おいや、そ うだな。
Ja też.
よっしゃ、ここらで一丁飯 にしよ っか。
Zobaczmy, gdzie tu można coś zjeść.
あ、皆さんこれ。
Zgoda. Panno Lino, niech pani patrzy.
ここに書いてある 料理。
Ale potrawy tu polecają.
これはもしかして、究極かつ至高、そして 幻の高 級珍味と言われる、King of the Dinner、その名もドラゴン料理。
Czy to możliwe? Największym, najbardziej wyszukanym daniem, omalże legendarnym, jest potrawka o nazwie Królewski Przysmak, zwana też smoczym daniem.
私の記憶 が確かならば、それはかつて主に宮 廷料理として 王族の口に上った珍味。
Jeśli mnie pamięć nie myli, przygotowywano je, by uświetnić dworskie uczty.
特にレイクドラゴンを原 材料としたも のは、素材自体の持つほのかな甘み と深い コクに よって至 高の一品 と称えられ、舌の 肥えた王族 たちをもうならせたと。
Szczególnie wyborna jest ze słodkowodnych smoków. Ze swym słodko-kwaśnym smakiem i delikatnym mięsem jest to najwykwintniejsze cud danie świata. A królowie, których podniebienia smakowały ten rarytas, jęczeli z zachwytu.
うまい料理が食べたい ならば繰り返せ。ドラゴン料理はレ イ クド ラゴン。
Jeśli chce się zjeść coś wykwintnego, nie ma jak smocza potrawka ze słodkowodnych smoków.
よし、決まり。今日の昼飯は こ このドラゴンフ ルコースに決定。
Zdecydowałam. Dziś na obiad jemy smocze danie. Może być.
Dzień dobry.
何？ドラゴンのフルコース？
Co? Trzydaniowy obiad ze smoka?
金に糸目 は つけない と申 しまして。
Tak, i mówią, że cena nie gra roli.
で、客は何 人だ？
Ilu ich jest?
ああ、旅の者らしいのが4人ほど。
Czworo. Wyglądają na przejezdnych.
旅の者か。おい、アシュだどうしてる？
Przejezdni. Gdzie jest Ashford?
はい、姿が 見えません。
Nie widziałem go.
おそらく、また どこかで居眠りでは。
Pewnie gdzieś ucina sobie drzemkę.
よし。冷凍庫 にオークとナメクジラの肉 が残ってたな。
Jest jeszcze trochę wielorybiego mięsa w spiżarni.
え、あれを使 うんですか？
Co, mamy gotować z tego?
どうせ端から珍しい料理な んて 何食わせたって わかるもんかい。
Będzie smakowało jak jakieś rzadkie danie, prawda? Nie muszą wiedzieć, co jedzą.
本物のドラゴン料理なん て命が いくつあっても足り やしない。
Przecież nikt nie będzie ryzykował życia, żeby przyrządzić smocze danie.
よし、抜かるな。はい、お、はい、お、はい、お。
Bierzcie się do roboty. Tak jest.
どんな料理が来るんだろう。ワク ワクす るな。
Ciekawe, co też nam podadzą.
ガウリー、一人でガツガツ食べん じゃないわよ。
Tylko nie połknij wszystkiego sam, Gauri.
お前こそ俺の分 残しと けよ な。
To raczej ty zostaw coś dla innych.
ゼロスさん、こっち来て一緒に食べ ませ んか？
Panie Xelos, przyłączy się pan do nas?
お構いなく。
Dziękuję, ale nie.
ほっとけ。
Czemu?
お待たせいたしました。
Przepraszam, że musieliście czekać.
おー！ドラゴンのワイン蒸し、ドラゴ ンのヒレのスープ、そしてドラゴンの 霜降りのす き焼き。
Smoczy suflet w winnym sosie. Zupa z płetwy smoka, smocze sukiyaki z peklowanego mięsa.
夢とかで見たドラゴンのフルコースだ。
To prawdziwa uczta.
それでは、いただきまーす。
Smacznego.
どうした、リナ。
Coś nie tak, Lino?
なんだこれ。
Co to?
まずくて食えたもんじゃ ないぞ。
Jest tak wstrętne, że nie mogę tego przełknąć.
食えるね、これ。
Mnie tam smakuje.
スープも香辛料 で相当ごまかしてます。
Zupa jest tak pikantna, żeby ukryć wstrętny smak.
宮廷料理とは思えません。
Nie tak wyobrażałam sobie wykwintne potrawy.
こ んなものを客 に食べさせるなんて、これ は絶対に悪です。
Jak możecie serwować coś takiego swoim klientom?
厨房まで案内な さい。
Chcę rozmawiać z kucharzem.
はい。
Tak jest.
おい、リナ、残すのか？
Lina, nie będziesz tego jadła?
あめても本屋からいい けど。
Cóż, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby.
ち ょっと、料理長は誰？
Kto tu jest szefem?
さあ、正直 に名乗り出なさい。
No dalej, który z was?
素人が厨房 に足を踏み入れるもんじゃねえ。
Obcym wstęp wzbroniony.
わしがこの店 の料理長、アシュフォードだ。
To moje królestwo. Jak to mówią, kuchnia jest twierdzą kucharza.
厨 房といえば料理人の城も同じ。
Jak śmiecie nanosić brud z ulicy do mojej twierdzy?
その城 に土足で踏 み込むとは礼儀知らずにも程がある。
何を偉そ うに。
Widzę, że przybrałeś pompatyczny ton.
あんなね。
おい、リナ、食い物はこ れでおしまいだぞ。
Lina, to już koniec.
泣いて頼 ん だって分け て。
Wiem, że nie darowałabyś mi tego, więc podzielę się z tobą.
あれ、俺の肉。
Moje mięso. Jest dobry.
ああ、最後に食 べようと取っておいたのに。
To moje mięso, zostawiłem je sobie na koniec.
ああ、
大方冷凍庫の隅にほったらかして やったオークやナメクジラ の肉でも 使って客 を騙そ うとしたのじゃろ
Czyżbyście chcieli oszukać naszych gości, podając wielorybie mięso, które od miesięcy zalega na składzie?
何よ偉そうに。
I jak teraz wytłumaczysz nadęty pajacu podanie nam tego świństwa?
大した料理も 作れないくせに。
う。わしの知ら ぬこと と はいえ、客に対して大変 失礼なことをした。
Nie miałem o tym pojęcia. Przepraszam was. Proszę o wybaczenie.
申し訳ない。
そんなことよりね、この 私のお 腹 はどうなるの？
Niech będzie, ale co z moim pustym żołądkiem?
もうすっかりドラゴン料理用に 出来上がっちゃってるんですからね。
Narobiliście mi apetytu, proponując potrawkę ze smoka.
よかろう。
Dobrze.
このアシュフォード、責任を持ってドラ ゴ ン料理をお主たち にご馳 走してしみせよ
Ja, Ashford, zajmę się tym osobiście i przygotuję dla was wyborną smoczą ucztę.
ほんと！
Naprawdę?
う。もちろん。
Pewnie. Świetnie.
ドラゴンドラゴンドラゴン料理。
Smocze potrawy.
狙うはレイクドラゴン。
Płyniemy zapolować na słodkowodnego smoka.
この湖に住む最 高の食材。まずはこの対ドラゴン 用ネットで勝負。
Najpierw zarzucimy smoczą sieć.
対ドラゴン用っ て何か仕掛け でもあるの？
Smoczą sieć? Jest jakaś specjalna?
もちろん、対ドラゴン用 にでかくなっておる。
Oczywiście. Jest większa od zwykłej, żeby można było złapać w nią smoka.
それだけ。
To jest to.
よーし、ここいらに網を仕掛ける。
Zarzucimy sieć tutaj.
怒りを下ろせ。
Opuścić kotwicę.
そんなもの あ り ません。
Ale tu nie ma kotwicy.
対ド ラゴン用武器ばっかりで、そのこと すっかり 忘れとった。
Tak byłem zaabsorbowany gromadzeniem sprzętu do połowu smoków, że zapomniałem o kotwicy.
大丈夫なのか。
Mam złe przeczucia.
しゃあない。
Nie ma wyjścia.
怒りの代わりになるも のはと。
Musimy użyć czegoś w zastępstwie.
あ、ゼル、あんた 体重どんぐらい？
Na przykład ty, Zel, ile ważysz?
なぜ俺に聞く。
Czemu akurat mnie o to pytasz?
ちょっと待て。
Chyba nie zamierzasz.
いくらなんでもそんな、よせ。
Nie, zaczekaj.
アメリア、なんとか言ってくれ。
Nawet ty się do tego nie posuniesz.
かわいそう なゼ ルガディスさん。
Amelio, powiedz jej coś. Biedny pan Zelgadis.
せめて息だけは できるようにして あ げます。
Możemy przynajmniej dać tam panu oddychać.
おやおい。
No, no.
ゼル、動いちゃダメよ。
Zel? Nie ruszaj się.
あんた、怒 りなんですからね。
Masz być kotwicą, rozumiesz?
うわ、今日はへまらん。
なんとかのもんよね。
Mam nadzieję, że nasz trud się opłaci.
ゼルガディスさん、お茶ですよ。
Panie Zelgadis, zaparzyliśmy herbatę. Nalać panu?
リノさん、ゼルガディスさんが何か言って ます。
Panno Lino, pan Zelgadis chyba chce coś powiedzieć.
なになになに？
Pojawił się.
よし、まだ網を投げ込め。
Uwaga, podnieść kotwicę. Ale olbrzym. Naprawdę się zjawił.
ついてありそう。
Wygląda bardzo smacznie.
よし、そら。
Dobrze. Kula smoka. Nie. Co?
ちょっと、どう して 止めんのよ。
Czemu pan nie powstrzymał?
このたわけが、魔法 でドラゴンを仕留 め るなど邪道 中の邪道。
Idiotko, zabicie smoka za pomocą magii jest najgorszym ze sposobów upolowania go.
そんな無粋な真似 は我が先 代の名 にかけて 断じてま か りならん。
W imię moich przodków nie pozwolę ci na użycie tak nieeleganckich metod.
そ う なの？
Naprawdę, więc co zrobisz?
とか言ってる間に。
大丈夫か、ツェルガディスのやつ。
Wszystko w porządku z Zelgadisem?
なーに心配いらん。
Nic mu nie będzie.
ちょっと溺れ た だけだ。
Napił się tylko trochę wody.
それって十 分大変なんじゃ。
To była ciężka przeprawa.
いいんですか、ほ っ といて。
Zostawimy go tak?
そういうわ けにはいかんだろう。
Chyba jednak nie.
人工呼 吸でもし ましょうか。
Może zrobić mu sztuczne oddychanie.
仕方あるまい。
Może.
そうですね。仕方 あり ませんね。
Trudno, nie ma wyjścia.
じゃあ。
今に見ておれ、レイ クドラゴン。
Strzeż się, smoku jeziora.
必ずやこのわ しの手で。
Przysięgam, że własnoręcznie cię zabiję.
今日のところはこ れで我慢してやるけど、明日は絶対にドラゴン 食べてやる。
Na razie musimy zadowolić się tym. Ale jutro na pewno zjemy smoczy rarytas.
どうして？
Za wszelką cenę?
当 たり前よ。世にも珍しいドラ ゴ ン料理よ。
Oczywiście. Jeśli nie mogę nawet popróbować
それを食べずして 何を食べる。
wybornej potrawki ze smoka, na co jeszcze mogę liczyć w życiu?
ね、そうで し ょ、ガウリー。
Prawda, Gauri?
俺は別にそん な でも。
Mnie tam wszystko jedno.
食べたい 食べ たい食べたい 食べ たい。
Nie mogę się doczekać, kiedy to zjem.
それはそうと、アメリアはどこへ行った？
Gdzie właściwie podziała się Amelia?
アシュフォードさん、
Panie Ashford?
食べないんですか？
Zje pan coś?
お食事。
Jest obiad.
なんか、訳がありそう ですね。
Dlaczego tak panu na tym zależy?
何が？
Na czym?
ドラゴン料理のことです。
Na przyrządzeniu dania ze smoka.
なんか特別な思い 入れでもあるんじゃ ないですか？
Jest jakiś konkretny powód?
昔、わしには孫娘がいた。
Dawno temu miałem wnuczkę. Była bardzo chorowita.
とても病弱な子でな。
Wciąż coś jej dolegało.
その病に伏せっておった。その子が言うには、一度でいいからドラゴン料理 を食べてみたい。
Kiedyś poprosiła, bym choć raz pozwolił jej spróbować potrawy ze smoka.
わしは、その願いを 叶えてやりたい一心で旅に出た。
Postanowiłem spełnić jej życzenie i ruszyłem na połów.
バカモン！そんなことでは ド ラゴ ンを 倒すことはで きんだ。
Głupcze! Nigdy nie uda ci się zabić smoka w ten sposób.
はい、先生。
Tak, panie.
わしは、去るドラゴン料 理の鉄人に弟子 入りをした。
Podjąłem naukę u mistrza smoczej kuchni.
来る日も来る日も磨き。
Praktykowałem intensywnie dzień po dniu.
そしてついに。
Aż wreszcie...
行けアシュ！
Śmiało, Ashford.
英知と闘魂があ る 限り人間 に不可 能はない。
Nic nie jest niemożliwe dla tego, kto jest mądry i czuje ducha walki.
はい、先生。
ドラゴンの急所は首 筋だ。
Czułe miejsce smoka znajduje się u nasady karku. Tam jest jego słaby punkt. Tak, panie.
危険手羽流星山。
Tajemne pchnięcie. Super cios.
しかし、そうしてやっと手 に入れた 技も虚しく、国 に帰った時、可愛い 孫娘はすで にこの世 にはいなかった。
Lecz gdy w końcu nabyłem odpowiedni kunszt i mogłem wrócić do domu, moja wnuczka odeszła już z tego świata.
それからわ しは、このドラ ゴン料理の技を自ら封印したのだ。
Od tamtej pory zachowałem arkana smoczej kuchni w sekrecie.
じゃあ、なぜ私 たちを？
Więc czemu pan nam pomaga?
それはな、
Widzisz, moja droga,
その死んだ孫 娘があんたにそっく り なんだ。
moja zmarła wnuczka była do ciebie bardzo podobna.
皆さん。
Panno Lino,
アメリア、あんた。
co się stało?
ああ、皆さん、皆さん、絶対に
My musimy, po prostu musimy złapać tego smoka.
ドラゴン料理を食べま しょうね。
Musimy zjeść tę potrawkę.
で、あんたは誰に 似 てるって言われ たの？
Powiedział ci, że przypominasz mu kogoś?
はい、死ん だ孫娘。
Tak, jego zmarłą wnuczkę.
私は死んだ娘に 似てるって言わ れたわ。
A mnie powiedział, że przypominam mu jego zmarłą córkę.
俺、死んだ娘婿に似てるってよ。
A ja wyglądam jak jego nieżyjący adoptowany syn.
キャセのところが、女 房の若い
Jeśli chodzi o mnie, przypominam mu jego młodą żonę w kwiecie wieku.
しまった。
おや。これはこれは、なかなか凝った思考で。
Bardzo sprytne.
よし、今日はここいらに怒りを下ろす。
W porządku. Dzisiaj będziemy łowić tu. Zel, zakotwicz się.
あのな、お前。
Ja wam jeszcze pokażę.
なんか水 音 がしましたよ。
Co to za plusk? Jest tam.
バカめ、まんまと罠にかかり おったか。
Głupcze, wpadłeś prosto w naszą pułapkę. Co teraz zrobimy?
決まっておろう、次は。
Jeszcze pytasz? Właściwie nie mam pojęcia.
ちょっと、いい 加減にしてよね。
Mam już tego dość.
まったくだ。
Ja też.
ひどい。
Jaka okrutna.
次はこれだ。
Teraz zrobimy to.
何これ。
Co to jest?
これはな、遊魚板といっ て魚釣りし。
Przynęta na ryby, którą uwiążemy na wędce.
まさかこんなん でド ラゴン 作ってんじゃ ないですよね。
Tylko nie mów, że złapiesz na to smoka.
それにして は小 さいね。
Przede wszystkim to jest za małe.
なーに、ド ラゴン用にとに かく目立つ ものをつけたい。
Na smoka potrzebna nam większa przynęta, żeby zwróciła jego uwagę. Coś większego, by go zwabić.
ガーリー、
Liczymy na ciebie, Gauri.
さて、あとはドラゴンがかかるのを待つ。
Wystarczy poczekać, aż smok chwyci przynętę. Proste jak drut. Bierze.
よし、旅をて。
Zaciągnąć sieć. Tak jest.
よし。
Mamy go.
神よ、料理の神よ。
Opiekunie kucharzy, dodaj mi sił. Tajemne pchnięcie, super cios.
仕留めたか。
Udało mu się. Brawo.
おお、大したもん。
Imponujące.
ん？
材料は揃った。
Mamy wszystkie składniki.
ではね、今から最高のドラゴン料理を作ってやる。
Zobaczycie, że przygotuję najwspanialsze smocze danie na świecie.
何を食べさせてく れるのかしら。
Co zjemy najpierw?
まずはドラゴンのワイン。
Zaczniemy od smoczego sufletu w sosie winnym.
肉の旨味を引き出すため、極上ワ インを入れ、深 場で蒸すこと に してやる。
Żeby uzyskać niepowtarzalny aromat, zaleję mięso wybornym winem i będę dusił przez 2 tygodnie.
2週
2 tygodnie?
間。まあいいわ。
Dobra, tyle mogę poczekać.
くらいなら待 っちゃう。
そこからさらに特製ソ ースを作り、火を得るのに 1 ヶ月。
Wtedy przyrządzę specjalny sos. To zajmie miesiąc.
1ヶ月ありませんか？
Miesiąc?
そんな こ とって。
Czy do tego czasu mięso się nie popsuje?
ドラゴンの生命力はそんなにや わではない。
Żywotność smoka nie jest taka krótka.
それ が新鮮になればこそ、半年 間もの 調理に耐えうるのだ。
Jeśli składniki są świeże, wystarczy 6 miesięcy, by potrawa była gotowa. 6 miesięcy!
極限のドラゴン料理だからな。
To najwykwintniejsze smocze danie, jakie przygotowano kiedykolwiek.
食う側 も食 べる側も真剣勝負だ。
そん なには待てんぞ。
Musi trochę potrwać. Nie możemy czekać tak długo.
食べ た方が良さそうですね。
Chyba musimy obejść się smakiem.
俺奥の肉でいい。
Mnie zupełnie zadowoliło wielorybie mięso.
煮 込んで出汁 を取るのに2 ヶ月かかる。
Może więc zupa z płetwy smoka. Rosół gotuje się 2 miesiące.
じゃあ、しゃ ぶしゃぶ。
A może szabu-szabu?
すでに言えるよう に なるまで寝かさなきゃ。
Trzeba je dusić na małym ogniu przez 3 miesiące, ciągle mieszając.
じゃあ、ドラ刺し。
Więc może smoczy tatar. Skoro tego nie trzeba gotować, mogę go zjeść od razu, prawda?
3 ヶ 月土 の中に埋めて毒 を抜かないと。
Trzeba najpierw zakopać mięso w ziemi na 3 miesiące, by oczyścić je z trucizny. Inaczej umrzesz. Więc umrę, ale i tak to zjem. Muszę. Nie możesz.
しょうがない。
Chyba nic z tego. Dajcie mi to spróbować, tylko trochę.
誠にもって残念だが。
Ale wstyd. Do widzenia.
正義のために旅を続け なけれ ばならない。
Musimy kontynuować podróż w imię sprawiedliwości. Sprawiedliwe byłoby dać mi zjeść smocze danie.
じゃあ。
Do widzenia. Chcę tylko spróbować, chociaż troszkę. Muszę coś zjeść. Oddajcie mi moje smocze danie.
何かに操られた人生なんて夢も希望もないし、今の世は満足なの。世紀末かと思わせる毎日に備えて、そろそろエンジンかけよう。錆びついてる常識全部脱ぎ捨てて、世界中噂になりたい。輝く未来も手に入れたい。あれもこれも本気の夢、誰一人邪魔はさせない。世界中噂になくらいとびきり弾けたすごい瞳、一生で一度のプレイくじけた自分にバイバイしましょう。 It's alright。
フィルさんが死んだ？あのおっさんがどうやったら死ぬってのよ。 Next episode is 永遠になれ、フィルさんが死んだ日。見てくんないとまた暴れちゃうぞ。